Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku motoprezentacje nowy Hyundai Ioniq 5. Pozostań do końca, by zapoznać się z zupełnie nowym elektrycznym crossoverem koreańskiej marki. Hyundai Ioniq 5 to najważniejsza premiera Hyundai'a w tym roku. W końcu auto oferuje oryginalne wzornictwo, przestronne wnętrze, mocne silniki i super szybkie ładowanie akumulatora. Nadwozie. Ioniq 5 jest pierwszym modelem zbudowanym na globalnej platformie EGMP, a stylistycznie nawiązuje do pokazanego podczas targów IAA 2019 roku we Frankfurcie koncepcyjnego Hyundai'a 45. Z przeprowadzonej konferencji prasowej możemy jednak dowiedzieć się, że styliści czerpali inspirację z Hyundai'a Pony, który był pierwszym produkcyjnym samochodem tej marki. Samochód ma być pozycjonowany jako średniej wielkości SUV, który ma być nieco większy od Tucsona. Pod względem stylistyki Ioniq 5 jest zupełnie nowym rozdziałem w historii Hyundai'a. Na uwagę zasługują tutaj automatycznie wysuwane klamki, które tworzą gładką powierzchnię. Z przodu maska zachodzi aż na błotniki, co wpływa na poprawę aerodynamiki i ogólnej prezencji. Całości dopełniają tutaj potężne 20-calowe koła. Po raz pierwszy w Hyundaiu mają być zastosowane cyfrowe lusterka. Wnętrze. W kabinie nie brakuje funkcjonalnych rozwiązań. Tutaj na szczególną uwagę zasługuje ruchoma konsola środkowa, która może być przesuwana w zakresie 14 cm. Warto też wspomnieć o nowych, sterowanych elektronicznie przednich fotelach, których grubość została zmniejszona o 30% w porównaniu z innymi modelami marki. W Ioniqu 5 podłoga jest zupełnie płaska, co jest typowe dla elektryków. Właśnie pod pokładem zabudowany jest akumulator trakcyjny. Te wszystkie wspomniane przeze mnie elementy w połączeniu ze sporym rozstawem osi sprawiają, że Ioniq 5 oferuje bardzo przestronne wnętrze. Na uwagę zasługują dwa konfigurowalne wyświetlacze o przekątnej 12 cali każdy, które tworzą nowoczesny kokpit Ioniqa 5. Jeden wyświetlacz pełni funkcję cyfrowego zestawu wskaźników, a drugi, dotykowy, umożliwia obsługę systemu multimedialnego. Na największą nowość zasługuje jednak trzeci wyświetlacz Hand Up. System ten wykorzystuje elementy rzeczywistości rozszerzonej AR HUD i niemal dosłownie zmienia całą przednią szybę w ekran. Wymiary. Ioniq 5 mierzy 463,5 cm długości, 189 cm szerokości i 160,5 cm wysokości. Jego rozstaw osi to 3 metry. Wow! Ten wymiar robi wrażenie. Pojemność bagażnika wynosi 531 litrów, a maksymalnie można ją powiększyć do 1591 litrów. Konstruktorzy stanęli na wysokości zadania i wygospodarowali także dodatkowy schowek pod przednią maską. W wersji tylnonapędowej zmieści on 57 litrów bagażu, a w odmianie AWD 24 litry. Dane techniczne. Ioniq 5 będzie dostępny w czterech wersjach. Jednym napęd na tył lub dwoma silnikami elektrycznymi, napęd na cztery koła oraz baterią o pojemności 58 kWh lub 72,6 kWh. Włącznie z topowym wariantem dostępne będą napędy Long Range 72,6 kWh lub Standard Range 58 kWh. Bardzo ważną i wręcz unikalną cechą Ioniqa 5 jest system ultraszybkiego ładowania, 800V instalacja elektryczna oraz funkcja Vehicle to Load. Przy wykorzystaniu ładowarki 350 kW Ioniq 5 może zostać naładowany od 10 do 80% w zaledwie 18 minut. Wow, to naprawdę robi wrażenie. Co więcej, wystarczy 5 minut takiego ładowania, aby uzupełnić energię wystarczającą do przejechania 100 km. Dodatkowo Ioniq 5 obsługuje wspomnianą funkcję Vehicle to Load, która umożliwia podłączenie dowolnych urządzeń elektrycznych pobierających do 3,6 kW mocy. Dzięki temu rozwiązaniu można na przykład ładować rower elektryczny. Wyposażenie. W samochodzie mają być dostępne liczne systemy asystujące, które umożliwiają autonomiczną jazdę na drugim poziomie. Mamy tu więc asystenta unikania kolizji czołowych FCA, monitorowania martwego pola BSA, asystenta ograniczenia prędkości, który przy autonomicznej jeździe zwolni, np. przed zakrętem, system autonomicznego parkowania równoległego i prostopadłego, czy nawet system umożliwiający automatyczną zmianę pasa ruchu. Ceny. Zgodnie z niemieckimi informacjami auto będzie startować od 41 900 euro dla najtańszej wersji 2WD z mniejszą baterią. Hyundai Ioniq 5 według zapewnień producenta ma być dostępny na rynku jeszcze w pierwszej połowie 2021 roku. Napiszcie proszę w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na temat tego auta. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, cześć!